Witam was bardzo serdecznie w Age of Civilizations dwa. Dzisiaj znajdujemy się na modzie Addon Plus. No i pogramy sobie trochę, przenosząc się na Wyspy Brytyjskie. E, tutaj oczywiście możemy zmienić sobie mapę i właśnie ustawiłem sobie tę mapkę e, z Wyspami Brytyjskimi. Ogramy jeden ze scenariuszów. I słuchajcie, dzisiaj już słyszycie mnie z nowego mikrofonu, ponieważ mówię już z Blue Yeti Blackout. Możecie sobie zobaczyć, nagrałem unboxing i taki krótki test tego oto mikrofonu, także link jest w opisie, wbijcie tam teraz albo po filmie, polecam i zobaczcie, jak tutaj wyszedł nam ten unboxing, także jak coś tam link zamieszczony jest w opisie. No i właśnie z tego mikrofonu teraz będziemy sobie korzystali, a dzisiaj zagramy na jednym ze scenariuszów. Myślę, że to może być scenariusz British Regions, czyli tutaj mamy regiony Wielkiej Brytanii. Tak naprawdę Wielkiej Brytanii i Irlandii również. Możemy wybrać jeden z regionów i zagrać tutaj rok dwa tysiące dziewiętnasty. Innych europejskich państw tutaj nie mamy dostępnych, ale tutaj właśnie skupiamy się głównie na, na tej Wielkiej Brytanii. Myślę, że moglibyśmy tutaj spróbo- spróbować zagrać południowo-wschodnią Anglią. Ok, wybierzmy sobie ten region. Dajmy może taką agresywność na sto dwadzieścia pięć procent. No i co, pozostaje nam tak naprawdę tutaj rozpocząć gierkę, no i spróbować podbić jak najwięcej ziem, grając tutaj właśnie jako jedno, jeden region tutaj Wielkiej Brytanii. Tak naprawdę ten nasz region nie jest jakoś super silny, więc będzie pasowało go tutaj trochę na pewno rozwinąć. Może nam w tym pomóc dosyć sporo punktów, które mamy tutaj na start. To na pewno. W populację sobie dodamy jeszcze punktów trochę później. No przede wszystkim mamy tutaj obok siebie Londyn, który pasowałoby jak najszybciej zająć, jeżeli to nam się uda. Jak widzicie, są inne regiony, pasowałoby też nawiązać jakąś współpracę. Może tutaj z południowo-zachodnią Anglią, może tutaj właśnie z południowo-zachodnią Anglią spróbujemy poprawić relacje i później ewentualnie wejść w jakiś sojusz. Oni tutaj też mają Cornwallię tak naprawdę. Na północ od nas jest Eastern Midland, tutaj jest jeszcze wschodnia Anglia, Birmingham i jest także Walia. No spróbujemy chociaż tutaj tereny angielskie jak najbardziej, jak to możliwe, zjednoczyć. Okej, nasi sąsiedzi zmienili kolorek, bo tutaj ustawili sobie inny ustrój. Zobaczcie, te państwa pozmieniały całkowicie ustroje. Mamy tutaj jakieś socjaldemokrację, mamy też, zobaczcie, liberalizm, chrześcijańską demokrację. No to my może też zmienimy sobie tutaj nasz rodzaj władzy, tylko pytanie na jaki? Pytanie na jaki? W co tutaj tym razem pójdziemy. No jak widzicie, na tym modzie opcji jest dużo. Możemy pójść po prostu w konserwatyzm. Okej, i teraz przyjęliśmy nowy rodzaj rządów, mamy określone bonusy z tego wynikające. No to co, oblężamy Londyn, przechodzimy tutaj od razu do e, wojny z terenami, które tutaj mm, mają tak naprawdę kilka prowincji, ale wśród nich e, Londyn, sam Londyn, a więc e, prawowita stolica Anglii. No i przede wszystkim te miasto e, jest miastem, na którym najbardziej nam zależy, mm, bo jednak mając stolicę samej Anglii, ma się tutaj pewien respekt. No ale dobra, czy ten podbój nam się uda? Na razie zaczynamy od Londynu, podbijamy też te okoliczne prowincje, ale z tego co widzę chyba nie powinno być z tym problemu. No dobra, udało nam się zająć prowincję, więc już pierwsza wojna zakończona. Można powiedzieć, że pierwsze koty za płoty i pierwsze prowincje ku drodze do zjednoczenia Anglii. No to co, sojusz tutaj z częścią południowo-zachodnią. No i myślę, że mając stosunkowo silny sojusz, moglibyśmy tutaj od razu ustawić się w stronę kolejnego przeciwnika, a więc tej Anglii Wschodniej. Kolejny region, który tutaj zostanie przez nas podbity, a przynajmniej taki jest plan i spróbujemy go za moment zrealizować. No to wraz z całą armią ruszamy tutaj na podbój. Również wzywamy naszego sojusznika. Na razie tutaj taka pierwsza linia ataku ze strony naszych wrogów. No a już będziemy mogli powoli tutaj przesuwać się oczywiście do przodu, zdobywając kolejne ziemie. Zaciekłe walki tutaj na froncie. No niestety w wyniku tych działań już trochę armii straciliśmy, a więc w tej wojnie nie pójdzie nam tak łatwo jak w wojnach poprzednich. Dobra wiadomość jest natomiast taka, że przybywają już armie naszych sojuszników, które z pewnością mogą nam ten podbój trochę ułatwić. Zdobywamy kolejne tereny i już wkraczamy tutaj do ich stolicy, którą jest Norwich. Teraz już tak naprawdę wbiliśmy im taką szpilkę w ich prowincję, szczególnie że ich armia jest już rozwalona na kawałki. No to myślę, że kwestia tej wojny już została ostatecznie zakończona. Teraz tak naprawdę tylko konferencja pokojowa. Jeszcze trochę ziem wezmą tutaj także nasi sojusznicy. Natomiast my tych prowincji również trochę zyskamy. No co prawda będzie istniało jeszcze te państwo przeciwnika, ale jest ono już dużo, dużo słabsze niż było na początku. No to kolejnym starciem będzie tutaj e, wojna z regionem Eastern Midland, e, który ma tutaj swoją stolicę e, też w jednym z angielskich miast. Nawet nie wiem jakie to miasto, bo nie jest tutaj ono e, podpisane. E, no ale dobra, lecimy, lecimy. Wzywając również naszych sojuszników, którzy też tutaj mogą dodatkowo uderzyć. No tutaj mamy o tyle dobrze, że tak naprawdę nasza granica z nimi jest bardzo, bardzo niewielka, bardzo wąska i tak naprawdę na tej granicy możemy utworzyć jakąś linię frontu i poruszać się wraz z nią do przodu. Tak naprawdę nie, muszą, nie musząc martwić się o dużą ilość terenów. Tylko tak naprawdę tamte dwie, trzy prowincje, którymi graniczymy i tak też przesuwamy się do przodu. No i tak też zobaczmy, wygrywamy w tej wojnie.
Przechodząc do kolejnej konferencji pokojowej, dzięki której zyskamy kolejne oto ziemię i nasze tereny się powiększają. No to jak już tutaj jesteśmy, no to zajmijmy się Western Midland. No i podbijamy sobie szybko tutaj ten kraj, tak naprawdę mm, nie martwiąc się o nic, bo w czym może nam zagrozić taki kraj? No absolutnie w niczym, tak naprawdę wysyłamy tam wojsko, nasi sojusznicy również to robią. No i tam trochę nasi przeciwnicy się wypalą, właśnie walcząc z naszymi sojusznikami. My za to od razu tutaj zajmujemy Birmingham, a więc stolicę ich państwa. No i wbiliśmy się tutaj, można powiedzieć, jak śliwka w kompot. Tak też zajmując coraz więcej tych ziem, które należą do naszego przeciwnika. Jeszcze tutaj zajmując um, kolejne tereny, które możemy podbić. No dobra, podbite. Podbite i kolejne państwo zostało tutaj przez nas zdobyte. Tak naprawdę w bardzo szybkim tempie. Nie trwało to długo. Tutaj jeszcze nasi sojusznicy mogliby jedną prowincję chyba dostać, ale dobra, ta jedna prowincja e, powiedzmy, że będzie tutaj wolna. Oczywiście jak zawsze trochę jest też asymilacji. Tego się nie pozbędziemy, no asymilacja jak była, tak i jest. Zobaczmy na sytuację w ogóle w innych częściach tutaj Wielkiej Brytanii. No widzę, że Szkocja cały czas trzyma się nieźle. W Irlandii tak naprawdę są jakieś tutaj wojny. Mamy także tutaj Anglię, właśnie tą wschodnią, to co przynajmniej z nich zostało. Spróbujemy poddać tą, to wasalizacji. Tak samo tutaj Eastern Midland. Im jeszcze nie możemy wysłać ultimatum, bo póki co jeszcze mamy z nimi tutaj trusa. Dobra, sojusznika, sojusznika tutaj zawsze warto mieć, a tu jeszcze jest jakieś inne państwo i myślę, że też za pomocą drogi dyplomacji, czyli wymuszenia ultimatum, w zasadzie wymuszenia wasalizacji, spróbujemy ich przejąć, ale jeszcze trochę większa armia będzie tutaj potrzebna. Jak pójdzie z Walijczykami, czy Walijczycy dadzą się kupić? Zobaczymy. Ale póki co stało się coś niebezpiecznego. Zobaczcie, najazd Yorkshire and the Humber. No i to jest najazd dosyć niespodziewany, nie będę ukrywał, ale teraz musimy zadbać o to, żeby umocnić te nasze granice, ponieważ to może być w tym momencie rzecz kluczowa. Tutaj e, możemy jeszcze spróbować na szybko zwasalizować Eastern Midland i dodatkowo oni jako nasi wasale e, tak żeby w tej wojnie zawalczyli, ale zobaczymy, czy tutaj zdołamy teraz ich zwasalizować. E, dobra, od razu tutaj wysyłamy posiłki, gdyż jest to teraz niezbędne. No w końcu musimy się e, próbować chronić maksymalnie, jak tylko się da.
Wezwiemy sobie oczywiście tutaj naszych sojuszników, bo e, zawsze e, w kupie siła. Okej, jakoś tutaj udaje nam się odpierać e, ataki wroga. E, no i zaraz tutaj przybędą jeszcze posiłki naszych sojuszników. Tutaj zobaczcie także Eastern Midland e, udało nam się zwasalizować, więc dodatkowo ich również tutaj e, zaprosimy do tej wojny, by właśnie wbili się tutaj, wbili się e, w szeregi wroga i stworzyli tam niezły, konkretny popłoch. No bo w końcu to oni nas zaatakowali, przecież my nie chcieliśmy tej wojny. Ona nam została wypowiedziana tak naprawdę znienacka, ale jak zostaliśmy zaatakowani, to musimy jakoś się bronić. Dobra, tutaj zyskaliśmy kolejne tereny na e, wschodzie Anglii, e, a zobaczcie, w wojnie przejmujemy kolejne to prowincje i tutaj także dosyłamy sobie stopniowo posiłki. No starcie tutaj trwa, ale w tym momencie sobie zakończymy i myślę, że będziemy kontynuowali tę rozgrywkę już w następnym odcinku. Także zobaczymy, jak potoczy nam się ostatecznie ta oto wojna. E, później mamy jeszcze tutaj kilka państw, e, które chcielibyśmy wchłonąć, byśmy zjednoczyli Anglię. No a później można iść tak naprawdę na zjednoczenie Brytanii, jeżeli będziecie chcieli. Także już tutaj pod koniec odcinka zapraszam was jeszcze na recenzję oczywiście nowego e, mikrofonu, unboxing, taką, taki też test, e, który jest właśnie mm, swego rodzaju przedstawieniem nowego sprzętu. Mam nadzieję, że będzie mnie dzięki temu mikrofonowi lepiej słychać na odcinkach i właśnie ta jakość audio będzie wyższa. Tymczasem dziękuję wam za oglądanie. E, do zobaczenia, cześć i na razie.